Siema, z tej strony Pająk 796, a to już piąty odcinek z Terrarii. Mam nadzieję, że muzyka nie jest za głośno. Jak jest, to wybaczcie mi, ale ja nie słyszę. Zrobiłem sobie złoty miecz. Ten najlepszy, jaki na razie mogę zrobić. I już wiem, do czego służyły te kryształy. Ten mana krystal i lew i ten mana krystal. Live jakiś tam nawet, no. Znalazłem coś takiego, nie wiem, czy to było jeszcze tamtym. O, jeszcze tutaj właśnie takie znalazłem. Nie zwracajcie uwagi na te nagrobki. Proszę, nie zwracajcie. Wybudowałem tutaj dwa pomieszczenia. Tu jest Goblin Statue, o tam, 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 o tam. Spear jest o tyle dobry, że on... O właśnie, Silver miecz. Zrobiłem sobie teraz złoty. Boomerang mam dalej taki, jaki miałem. Wiem już, do czego służy to. Patrzcie się. Mam świnkę morską! Ale ona do niczego nie służy. Jest do niczego, tak naprawdę. Ale no nie wiem, czy ją warto mieć. No dobra, zaraz, tu jest moja skrzynka. Ja tutaj sobie zostawiam, zaraz, o właśnie, patrzcie, ile mam kopru. Ile żelaza, silvera, golda to już nie mam. O właśnie, to jest gold, cabbage zostawiam, bo to jest naprawdę super. Zaraz, tutaj to jest przygotowywanie się do nagrania z moim kumplem. Nie zdradzę wam z jakim. Muszę mu tu młotek lepszy dać. To jest wooden. No to wooden hammer. Ja to do wyrzucenia mogę. Silver miecz. Dam zamiast tego drewnianego. Masz, ja myślałam, że to zombie. Dobra, co ja tu jeszcze mam? No nic już nie mam, co mogę mu zostawić. Dobra. Tutaj mam ten koper dalej. A dzisiaj chciałbym sobie zrobić resztę zbroi. Trashcan. Nie chcę kosza na śmieci. Kowadło już mam, stół mam. Nie, no nie ma stoła. Zaraz nie, nie tu. O. Wiaderko, wiem już, do czego służy. Mam, nie, nie mam chyba. Mam chyba iron. Tak, iron? Nie, silver. Zaraz, ja chcę zbroję. Dobra, copper czy iron? Że... O, silver helmet. To ja chcę silver, iron i copper. Dobra. To ja mam już to założone? Mam. O, jak pięknie.
Nie. Zero. Mam buty, mam wszystko, dobra. To możemy iść. Króliki! <coughs> Przepraszam. Króliczki! Won! Won! Ja to uwielbiam. Ja uwielbiam po prostu te króliczki. A słońce chodzi. Teraz to ja w ogóle muszę się zostawić, bo jak ja idę przecież. Więc tak. Od razu już mówię, tutaj wszedłem, wszedłem, nic tam nie było. Więc tak, dzisiaj sobie wybierzemy się gdzieś na jaskinię. Zobaczycie, tu byłem już, tu nic ciekawego nie ma i tu już jest koniec mapy. Gdzie my tu jeszcze mamy? Jeszcze tam jest po drugiej stronie koniec mapy, o tu jest dżungla. Widzicie ile tutaj, jak tu jest normalnie, dobra. To ja się muszę zostawić, idziemy na jaskinię. Fajnie by było, gdybym mógł otworzyć tą świnkę morską. Aha, dobra, ja pochodnie zebrałem. Dobra. A gdybym właśnie mógł pakować do tej świnki po prostu jakieś rzeczy mógłbym, no. Żeby ona po prostu mogła nosić jakieś rzeczy. Dobra. Kasę sobie jeszcze... Jeszcze kasę zostawię. Kasa. Kasa. Ej, kasa jest tutaj. O, mam 4 gold coiny. Widzicie? Właśnie ten life crystal dodał mi jedno serduszko. A ten mana crystal dodał mi jakąś gwiazdkę niebieską, którą nie wiem do czego może służyć ta mana. Nie wiem w ogóle, jak jej używać. Bird tam był. A co mi z birda? Chodź, moja świnio. No, śliczna świnia, leci za mną. Gdzie w ogóle ja tak idę? Czy tu jest jakaś jaskinia? Dobra, idziemy do tej jaskini. Nie! Zostaw mnie! Chodź tu. Won. Won, kurde. No. O, jeszcze chcesz? Jeszcze ci mało? No. Jeszcze green slime. No, było praktycznie na dwa hity, jak wejdzie krytyk, to na jeden. Tę muzykę ja lubię. To jest po prostu z demówki. Ona jest tak super normalnie. To najlepsza muzyka z tej gry. Kilo w ogóle jest najlepszy. Najszybciej kopię. W Minecrafcie właśnie on był najgorszy. Ale tutaj on jest najlepszy. On moja świnio morska. A najlepsze jest to tej włóczni, że mogę właśnie tak sobie odgarniać, jak mi to przeszkadza. Czy to jest jakiś surowiec? Czy to... To jest zwykły, dobra. A tam jest blue slime. Matko, ja myślałam, że już gdzieś spadam. Dostałem silver coina. O, copper, copper, copper się przyda. Copper się naprawdę przyda.
Ten slime niech se tam łazi. Co on mi ten slime? <clears throat> Tam jeszcze kolejny po prawej idzie. Dobra. Giń, poczwaro jedna wredna. Chodź tu, chodź tu. No co, boisz się mnie? No, won. Kurde, won! No. Teraz nie. To się robi o tak. O. Ja tego nie budowałem. Co to jest? Ty, tam jest to, tam jest to, tam jest to. Nie wiecie, o co mi chodzi, ale tam jest ten, no. Taka statułka jak ten, u tego. Jak goblina. Coś czuję, że to może być pułapka. Muzyka się zmieniła, ale... Giń, poczwaro wredna jedna. No, widzicie? Krytyk mi wejdzie. Dobra, co jest tutaj? No. Night of... No. O! No, bo można powiedzieć, że średnia skrzynka. To jest ten... Jeszcze jeden Broken Spear. A ja mam jakie? Spear. Dobra, to ja mam lepsze. To... Nie. To bierzemy. No. O, no. No nie jestem oczywiście zawiedziony. Ani też rozczarowany. Jestem debilem, idiotą, jak nie wiem. Przepraszam za słownictwo. Nie zabrałem młotu! To ja zaraz może do was... Kurwa. To wiecie co, to ja może zaraz do was wrócę. Więc... No... Zaraz. No więc... Sekundeczkę. Jestem już po cięciu. Mam już ten młot, zostawiłem się przy okazji. Jestem w tym miejscu i zabieram te rzeczy. Big Blanket Wall. A to ja tego nie chcę. To do wyrzucenia. To jest chyba to. Ale to... Ja to chcę. Tree statue. No. To jest statułka drzewa. Ja uwielbiam tutaj te statuły. One są super po prostu. To są najlepsze statuły. To jest najlepsza rzecz, jaką mogli w tej grze wymyślić. Statua. Na przykład statua wolności zaraz. Coś tu jest? Jakoś nie widzę, żeby tu coś było. Ale tam coś jest. Dobra. O, na przykład jest już coś takiego. To idę to zniszczyć. O! Laser Health Potion. To mi się też przyda. O, więcej tego. Dawajcie. O strzały. O, koń mi się przydadzą. Yellow slime, o nie. Yellow slime to jest jeden z silniejszych. Jest bardzo silny. Ale jest słabszy od tego junglowego. Jungle slime jest od niego silniejszy.
Nienawidzę jungle slime'ów. Wiecie, jak tam było w dżungli trudno przeżyć w nocy? Po pierwsze, nic nie widziałem. Po drugie, bez przerwy mnie coś atakowało. Musiałem się tam pod ziemią skryć. Dobra, jestem. Co my tu mamy? Coiny, znowu strzały, znowu coiny. A to jestem zadowolony, coiny się przydadzą. Coś czuję, że później na jakimś tam świecie uda mi się znaleźć wioskę jaką. Nie wiem jaką, ale jakąś na pewno. Dobra. Robimy odpływ. Nie chciałem cię postawić, świnio moja. No, muzyka się zmienia. Dobra. I stawiamy! I znowu nic, zaraz. Ja tu już wszędzie byłem. Można tak powiedzieć. Nie, tu mnie nie było. O, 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 a zaraz, co to jest? To jest takie bajorko. Okej, to tutaj. I się kopiemy w dół. <laughs> To nie jest najlepszy pomysł, ale zawsze co? To jest kobel. Czy ja się na pewno dobrze kopię? Dobrze się kopię. O, jest tutaj. No i znowu się muzyka zmienia. I czy jestem tutaj? Jestem tutaj. Czego tego jeszcze nie widać, to ja nie mam pojęcia. Nie myślę, że to jest mudblock. O, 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 o! O, widzę tam. Widzę, widzę. Widzę, widzę, widzę. 15 minut, dobrze. Kopiemy, kopimy, kopimy, kopimy. Nienawidzę kopać kobla. To jest gdzieś tutaj. O! Team. To jest niebieski team. PvP? Nie. To można grać maksymalnie w 8 graczy, dobra. Chodź, moja świnio wredna. A gdzie to było, bo już nie pamiętam. Dobra, to jest gdzieś tutaj. Nie, nie chcę kopać mieczem. Już tutaj jest chyba większy realizm niż w Minecrafcie. Albo w sumie to nie wiem. Chyba obydwa takie same. Co? O tutaj! Tutaj teraz w lewo cały. O, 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 tu! O, tu to je. Teraz to trzeba zniszczyć i można tu wchodzić. Naprawdę. Po co ja tu przyszedłem, skoro tu nic nie ma?
No mi jest żelazo. Albo silver, nie wiem, nie rozróżniam. I, co to jest? Iron. Dobrze, iron się przyda. Jest lepszy w sumie od kopra, ale... No właśnie dlatego go zbieram, bo jest lepszy od kopru. Czyli statue. O tutaj! Tutaj w lewo. Tu w lewo jest ogromna jaskinia. O, widzicie? Mówiłem. Jestem lepszy. <laughs> Chmiel. Dobra. O. Ej! Dobra. Moja świnia tam poszła. Trzeba to zniszczyć. To się robi tak. O, ile tam żelaza, albo czegoś jeszcze innego. Co to jest? Co to jest? Iron, dobrze. Kopać, kopać. Mam nadzieję, że oglądaliście już odcinek z... O, że będzie jutro live, nie live, tylko ten... Maraton jutro. To są wszystkie informacje, tak samo mój listek. W dzisiejszym odcinku go nie będzie, bo go zapomniałem przynieść. Kopać, kopać. Myślę, że to nie jest aż takie nudne kopanie w Terrarii. Na pewno jakieś nudne jest. Dirt, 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 dirt. Złoto albo koper. Nie, to koper, ale kicha, kurde. Nie będę tego nawet kopać. Nic. Zobaczmy. Silver coiny. Dobrze, ile ja w ogóle... Silver! Srebro, srebro! Ile się już minut nagrywa? 14. Dobra, to ja kończę. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. I do następnego. Hejka!